Odcinek drugi. Duchy autostopowiczów. Witajcie. Wybiła godzina 22. Mamy wtorek. Paranormalna seria, wbrew pozorom, to jedna z moich ulubionych. Tutaj mogę trochę wyluzować. Dziś zamierzam Was zabrać w nietypową podróż, a razem z nami pojadą duchy autostopowiczów. Jeśli jesteście teraz w samochodzie, to pamiętajcie, że możecie nie być w nim sami. Na początek kilka historii, które udało mi się znaleźć na portalu presum.pl. Zjawa z Uniondale. Latem 1978 roku południowoafrykański kierowca przemieszczał się drogą szybkiego ruchu w kierunku Uniondale. W pewnym momencie na poboczu zauważył stojącą kobietę. Mężczyzna nie lubił podróżować w samotności, dlatego postanowił się zatrzymać i zabrać młodą autostopowiczkę ze sobą. Po 10 minutach jazdy i miłej konwersacji kierowca miał zamiar zabrać w podróż jeszcze jednego pasażera. Gdy odwrócił się, aby powiedzieć o tym młodej dziewczynie, na tylnym siedzeniu nie było już nikogo. Przerażony mężczyzna udał się na posterunek policji, aby opowiedzieć o tym zdarzeniu. Okazało się, że podobna historia miała już miejsce w przeszłości. Na podstawie opisu wyglądu młodej kobiety policjanci ustalili, że mogła to być Maria Roux, która zginęła właśnie na tym odcinku trasy w nieszczęśliwym wypadku samochodowym.
Pojazd prowadził wtedy jej narzeczony, a ona sama spała na tylnej kanapie. W pewnym momencie mężczyzna stracił panowanie nad kierownicą i auto dachowało. Maria zginęła na miejscu. Od tamtej pory co jakiś czas ukazywała się jako autostopowiczka. Maria zjawiła się ponownie jeszcze tego samego roku. Jadący motocyklem mężczyzna zauważył stojącą na poboczu kobietę, która do niego machała, dając znak, że potrzebuje podwózki. Na pytanie, dokąd zmierza, odpowiedziała coś niezrozumiałego i szybko usiadła za kierowcą motocykla. Ten dał jej drugi kask i słuchawki, aby mogła w trakcie jazdy posłuchać z nim muzyki. Po pewnym czasie mężczyzna zatrzymał się, aby sprawdzić tylne koło. Wtedy ze zdumieniem odkrył, że jego pasażerka zniknęła. Początkowo myślał, że spadła w trakcie jazdy, ale było to niemożliwe. Drugi kask był starannie przypięty do ramy motoru. Po chwili mężczyzna zauważył, że na szyi ma zawieszoną drugą parę słuchawek. Trzecia ze znanych historii budzi chyba największe przerażenie. Młody chłopak wybrał się na przejażdżkę swoim motocyklem. Był to wietrzny wielkanocny wieczór. Gdy mężczyzna rozpędził się do 80 mil na godzinę, poczuł się nieswojo. Miał wrażenie, jakby ktoś za nim usiadł. Po chwili poczuł, że ktoś obejmuje go w talii. Spanikowany mężczyzna przyspieszył, a wtedy siedząca za nim zjawa zastukała w jego kask, dając znak, aby zwolnił. Wędkarz z Austin. Działo się to około 50 km od Austin, stolicy stanu Teksas. W okresie od 1989 roku do 1997, 2-3 razy w miesiącu, z nastaniem zmierzchu, na poboczu pojawiał się starszy mężczyzna z plecakiem i wędkami w ręku. Zatrzymywał jakikolwiek pojazd i prosił o podwiezienie do pobliskiego jeziora. Po kilku minutach autostopowicz z wędkami znikał z samochodu, pozostawiając kierowcę w stanie osłupienia. Raz podwoził go nawet policyjny radiowóz. Tajemnicę wyjaśnił lokalny dziennikarz, który stwierdził, że w marcu 1988 roku ciężarówka potrąciła na tej drodze wędkarza amatora pochodzącego z przedmieścia Austin. Kierowca ciężarówki zbiegł z miejsca wypadku, nie udzieliwszy rannemu wędkarzowi pomocy. Ten zmarł, a po roku zaczął pojawiać się przy tej samej drodze. Ostatni raz widziano go w połowie 1997 roku, kiedy to dojechał do samego jeziora i więcej się od tamtej pory nie pojawił.
Znikająca starsza pani. Tego rodzaju autostopowicze zdarzają się również w Polsce, na przykład nie dalej niż w 2005 roku na Śląsku policjanci jadący nocą radiowozem postanowili podwieźć do miasta idącą poboczem staruszkę. Kobieta chętnie się zgodziła, tłumacząc, że chce w Dniu Wszystkich Świętych odwiedzić grób swojej córki. Po kilkunastu minutach policjant chciał poinformować pasażerkę na tylnym siedzeniu, że zbliżają się do jej dzielnicy, ale ta zniknęła. Ze względu na blokadę drzwi, wyjście z samochodu podczas jazdy było niemożliwe. Angielski autostopowicz. Wracając wieczorem do domu w październiku 1979 roku, na odcinku drogi koło Dunstable kierowca zabrał do samochodu stojącego na poboczu młodego mężczyznę. W świetle reflektorów doskonale zapamiętał ubranie i wygląd swojego pasażera. Kiedy zapytał go, dokąd chce jechać, ten nie odpowiedział. Uśmiechnął się tylko i machnął ręką do przodu. W milczeniu przejechali kilka mil. Kierowca postanowił poczęstować małomównego autostopowicza papierosem. Kiedy nie usłyszał odpowiedzi, odwrócił się do tylnego siedzenia i zobaczył, że pasażer zniknął. Po kilkunastu minutach roztrzęsiony opowiedział tę historię kolegom w rodzinnym mieście. Kolejna paranormalna historia została zamieszczona na portalu Strefa Tajemnic. Jest to artykuł autorstwa Andy'ego Laufina. Tajemnica Marty. Mogłoby się wydawać dzień jak co dzień, a przynajmniej wszystko na to wskazywało. Andrew Madison wstał jak zwykle o świcie, by zdążyć do pracy na poranną zmianę. Na stacji benzynowej pracował krótko, bo zaledwie od 2 lat. Lubił to zajęcie, tak samo jak spokój, którego na małej stacji nieopodal Salt Lake City nie brakowało. Kolejny dzień pracy powinien zakończyć się tak samo jak zwykle, lecz spotkanie tajemniczej dziewczyny diametralnie zmieniło ten przewidywalny scenariusz. Andrew Madison wracał z pracy nieco później niż zazwyczaj. Za oknem samochodu panowała szara, niezbyt przyjemna aura. Mimo to mężczyźnie niezmiennie dopisywał humor. W pewnej chwili w świetle reflektorów Andrew zobaczył młodą dziewczynę. Zatrzymał się, by zapytać, czy nie potrzebuje pomocy. Po krótkiej rozmowie zaproponował jej podwiezienie do domu. Wtedy jeszcze nie wiedział, że Marta Huntwood raz na zawsze odmieni jego beztroski sposób patrzenia na świat.
Dziewczyna od początku wydawała mu się specyficzna. Od momentu, w którym wsiadła do jego samochodu, wypowiedziała zaledwie kilka lakonicznych zdań. Mężczyzna jednak nie przywiązywał do tego zbytniej wagi. Przecież była zmarznięta i przemoczona strugami deszczu. Nie musiała mieć ochoty na rozmowę. Prawda jednak okazała się nie tyle odmienna, co przerażająca. Kim była tajemnicza autostopowiczka? Andrew Madison wysiadł z samochodu i przekonany, że dziewczyna idzie tuż za nim, nacisnął dzwonek u drzwi wskazanego przez nią domu. Po chwili otworzył mężczyzna w średnim wieku, spoglądając na Andrew pytającym wzrokiem. Po kilku sekundach okazało się, że Martha Hentwood owszem mieszkała kiedyś w tym domu, a drzwi otworzył jej ojciec. Samuel Hentwood mówił dalej, a z każdym kolejnym zdaniem przerażenie Andrew rosło. Tym bardziej, że kiedy odwrócił się, okazało się, że nikt za nim nie stoi, a samochód jest pusty. Prawda mroziła krew w żyłach. Martha Hentwood została bestialsko zamordowana. Ponad 7 lat przed tajemniczym zdarzeniem. Tragedia miała miejsce właśnie w tym miejscu, w którym Andrew dostrzegł autostopowiczkę. W styczniu 1959 roku studentka wracała z przyjęcia noworocznego organizowanego przez jej najlepszą przyjaciółkę. W połowie drogi do domu zaczęła mieć poważne problemy z samochodem. Wtedy pojawił się mężczyzna, który po tamtej nocy przeszedł do historii jako bezduszny oprawca. Po dziś dzień nie wiadomo, kto przyczynił się do tej straszliwej tragedii. Świadkowie podali, że widziano postawnego mężczyznę z długą brodą, który jechał w tamtym kierunku, ale to zdecydowanie za mało, by policja mogła trafić na trop mordercy. Ciało Marty znaleziono kilkadziesiąt mil od miejsca, w którym stał jej samochód. Do dziś świat nie poznał twarzy zabójcy, który pozbawił życia niewinną kobietę. Andrew Madison nie mógł uwierzyć w to, co słyszy. Wszystko wydawało mu się tak nierealne. To jednak jeszcze nie koniec zaskakujących informacji. Największe zdziwienie wywołała reakcja ojca, który opowiadał mężczyźnie historię z niezrozumiałym wręcz spokojem. Okazało się bowiem, że Andrew nie był pierwszą osobą, która próbowała przywieźć Martę do domu. Zjawisko powtarzało się regularnie od prawie 5 lat. Kolejna historia pochodzi z bloga Spatium Arcanum. Autorka strony, Milena Stefańska, prowadzi też kanał na YouTube, który teraz powinien Wam się wyświetlić u góry ekranu po prawej stronie. Teresa Fidalgo. Trójka młodych Portugalczyków, David, Tiago i Tania, jechali w Apalachy, późną nocą nie mogąc znaleźć dobrej drogi. W miejscowości Sintara natrafili na autostopowiczkę, którą postanowili podwieźć w nadziei, iż dziewczyna pomoże im dotrzeć do miejsca, w które docelowo jadą.
Ta jednak rzekomo kilka sekund po wejściu do auta zwierzyła się pasażerom, iż miała wypadek, w którym zginęła. Chwilę później samochód, którym jechali, kilkukrotnie dachował, czego Tiago i Tania nie przeżyli. Ocalał jedynie Dawid, który w żaden sposób nie mógł wytłumaczyć tego, co wydarzyło się wspomnianej nocy. Niewyjaśnione jest też to, co stało się z autostopowiczką. Świadkowie zeznali, że na miejscu wypadku nie było nikogo, prócz Dawida, Tiago i Tani. Do podobnych wniosków doszli też badający sprawę śledczy. Gdyby na tym poprzestać, historię, którą znamy jedynie z opowiadań Dawida, łatwo można by uznać za zmyśloną, ale jeden z trójki znajomych miał ze sobą kamerę. Moment spotkania z autostopowiczką, rozmowę z nią oraz wypadek, do którego tej nocy doszło, został rzekomo zarejestrowany na taśmie wideo, która utajona znajduje się w wyłącznym posiadaniu portugalskiej policji. Co więcej, dziewczyna z owego nagrania, przedstawiająca się jako Teresa, jest łudząco podobna do Teresy Fidalgo, młodej mieszkanki Sintary, która w 1983 roku zginęła dokładnie w miejscu, gdzie zdarzył się wypadek Dawida, Tiago i Tani. Cała sprawa, jako iż wywołująca spory dreszcz emocji, zainteresowała portugalskiego reżysera Davida Rabordao. Postanowił on wyprodukować film imitujący ten, który miał nagrać pechowej nocy jeden z pasażerów. Kilkuminutowy powstały w 2003 roku obraz, a kurwa, szybko zdobył popularność wśród internautów. Sprawił też, że o dziwnym zdarzeniu dowiedziało się mnóstwo osób. Przez pewien czas nawet sądzono, że jest to autentyczne nagranie, które wyciekło z policyjnych archiwów, ale reżyser szybko to zdementował. Choć niewątpliwie przerażająca, historia tragicznego wypadku trójki przyjaciół, którego pośrednim sprawcą był duch młodej dziewczyny, nie wydaje się zbyt prawdopodobna. Brak dokładnych wiadomości o miejscu, czasie i ofiarach rodzi przypuszczenie, iż podobne zdarzenie w ogóle nie miało miejsca. Na dziś to już koniec. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się.